Wyszukiwanie plików, folderów w systemie. Po uruchomieniu programu komputer, czyli wciśnięciu kombinacji Windows E albo wybraniu ikony komputer na pulpicie, pojawia się mniej więcej takie okno i najbardziej podstawowa sprawa to jest rozpoczęcie od y, jaki poziom wyszukiwania. Polecam zawsze zaznaczyć komputer, jest to wierzchołek y, góry folderów, czyli nic nie zostanie pominięte. Jeżeli chcemy zawęzić wyszukiwanie, zawsze możemy wybrać inne partycje, ale ja rozpoczynam od komputer i w tym miejscu wpisuję sobie nazwę na przykład A B C komputera, czyli szukam pliku, katalogu, który w ten sposób się nazywa i po chwili wyskakują mi opcje. Powiedzmy, że kliknę ten dokument Worda. No i w tym momencie rozpoczyna się uruchomienie programu i wyświetlenie szukanego pliku. Jeżeli to nie jest ten plik, zamykam go i szukam pozostałych. Można wyszukiwanie również odbywać poprzez wpisanie typu pliku, czyli też rozszerzenia. Jeżeli wpiszę M P trzy, to pojawią się pliki muzyczne. Jeżeli wpiszę A V I, to pojawiają się pliki filmowe. Jeżeli wpiszę J P G, pojawiają się pliki graficzne i tak dalej. Pasek stanu pokazuje nam, ile jeszcze zostało do przeszukania całej struktury katalogów w programie komputer. Ale nie musimy czekać, aż się zapełni, jeżeli tutaj jest nasz szukany plik, a widzimy, że czasami jest ich bardzo dużo, to nie musimy czekać, aż to się zakończy, wystarczy kliknąć w tym miejscu.
Nie, co ty robisz z tym?